Dzień Edukacji Narodowej, który przypada na 14 października, to okazja do podsumowań i życzeń składanych pracownikom oświaty.
Dziś życzę Wam cierpliwości, życzę satysfakcji i radości z każdego dnia pracy. Wielu, wielu sukcesów. Wszystkiego dobrego.
Życzę Wam dużo sił w tych spotkaniach Rady Pedagogicznej, w tych wszystkich działaniach na rzecz dobra dzieci, młodzieży, wszystkich Wam powierzonych. Na pewno to doświadczenie, wiedza jest przez Was przekazywana na pewno z największym zaangażowaniem i za to też chciałbym podziękować. Podziękować też katechetom, którzy przekazują prawdę o Panu Bogu, wiedzę na temat Kościoła i życzyć, żeby ta praca rzeczywiście dawała zadowolenie.
O planowanej reformie oświaty i zmianach zachodzących w kuratorium oświaty mówił dyrektor piotrkowskiej delegatury Kuratorium Oświaty.
Zbliża się trudny czas reformy i dlatego wychodzimy naprzeciw Państwu i też jak macie Państwo, usłyszałem wsparcie od Pani Prezydent, to podobnie będziecie mieć wsparcie ze strony kuratorium. Także głowa do góry i nie bójcie się Państwo tej reformy i wszystkiego dobrego życzę.
Za długoletnią pracę wyróżnieniami oraz medalami Komisji Edukacji Narodowej uhonorowanych zostało blisko 30 nauczycieli szkół i przedszkoli. Dwóch za wybitną pracę wychowawczą wyróżnił łódzki kurator oświaty. Swoje nagrody przyznała również prezydent miasta. Dla tych pracowników oświaty, którzy w swojej pracy wyróżniają się osiągnięciami dydaktyczno-wychowawczymi. Otrzymało je 36 nauczycieli. W imieniu nagrodzonych głos zabrała Renata Karczewska, dyrektor przedszkola samorządowego nr 8.
Cieszymy się przede wszystkim z sukcesów naszych wychowanków, uczniów, ale niewątpliwie powodów do radości dostarcza również fakt, że jesteśmy doceniani przez władze naszego miasta. Dziękujemy za współpracę oraz za to, że zawsze w każdej dobrej i złej chwili można liczyć na pomoc i wsparcie pani prezydent. Władze miasta na co dzień dokładają wszelkich starań, aby stworzyć nam, pracownikom oświaty, jak najlepsze warunki do pracy, a naszym wychowankom i uczniom jak najlepsze warunki do zabawy i nauki. Wykonywane remonty i inwestycje w istotny sposób poprawiają nie tylko warunki pracy i nauki, ale także poprawiają wygląd i estetykę otoczenia naszych przedszkoli i szkół. Poza tym świadczą one o właściwym podejściu władz miasta do oświaty w naszym mieście.
Awanse na wyższe stopnie zawodowe odebrali nauczyciele, którzy w ostatnim roku złożyli egzaminy na nauczycieli dyplomowanych oraz mianowanych. Nauczyciele, którzy odebrali awanse na stopnie nauczycieli mianowanych, złożyli uroczyste ślubowanie.
Ślubowanie może być złożone z dodaniem słów „tak mi dopomóż Bóg”.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela, wychowawcy i opiekuna młodzieży, dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej, kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Uroczystość zakończyła się kameralnym koncertem.